Siemano. Witajcie ludzie na Saturday Night Killer, nowym evencie klanu Polska, znajomych i przyjaciół klanu Polska, po prostu graczy COD Mobile z całego naszego pięknego kraju. Trzymajcie się tam wszyscy w zarazie, tuczcie aktywność, <laughs> póki jest okazja. No dobrze. Dawno nic nie było. <clears throat> Zobaczymy, czy nie wyszedłem z sprawy. No i powodzenia wszystkim ludzie.
Time for the mission. Get ready.
Lećmy z tym. Cóż za piękne widoki. Tu piękniejsze. Drużyna numer 1, Bohun, Diver, Bako, Tadek. Drużyna numer 2, Pitek, Iliasty, Lek, Harpagan, SJKX, EPL. Drużyna numer 3, Demir, SNK Chris, Hayes, AMG z Polski, Lucky Luke. Drużyna numer 4, Kuzuri, Adios, Perku, Patryk. 5, Bad Girl, Snaxi. 6, Red Bull, Babuszka, Liubo, Pawliś. 7, Ariel Koniu. Resztę sobie doczytajcie, tutaj przeskroluję. Koronawirus nawet do nas wpadł. Ło, jest grubo. Jest tu grubo. Ale grubo to jest koło drużyny numer 1. Jak to tu wygląda w ogóle?
First blood.
Peter w dole. Pożera. O, tu już bitka jest.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Numer 1 padł. Leci Bohun ratować.
Your teammate has been killed.
Nieźle.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Demir. WG. Mati
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
P. Mati P. Mam czasami problem z tymi nikami, więc nie miejcie żalu. Lucky Luke leci. WG ponury. O, Lucky Luke zbierał chyba kogoś. Co tu się jeszcze dzieje? Hayes.
Czy dojadą tutaj Petera? Czy Peter dojedzie ich? Jak to wygląda? O! To będzie dobre. Peter, usnęło ci się. A może odcięło? Nie wiem. Coś się wydarzyło. Dobra, sprawdźmy na mapę. Drużyna 14, 13, 9. Ojej, to jestem u chłopaków, to nie? Bo tu się nic nie dzieje u nich na razie. Lecimy, drużyna 13.
Here we go.
Tomek KSG.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Old Tomasz, Krzysztof, Imigrant. Krzysztof, Imigrant.
Tata, wiesz, czego przyszłam? Telefon się rozładował w ogóle.
I'm the new jump leader.
Mam do ciebie.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Kochanie, proszę cię, daj mi przerwę, zaraz do ciebie przyjdę, dobrze? 2 minutki. I tu dalej NG.
The revived flight will arrive in 1 minute.
NG Tomek. Tomek, dobra decyzja. Tam miałeś czwórkę. O nie. Ktoś tutaj leży. Voodoo leci. Ojej, ja tu obok Puma. Krzysztof. Ktoś tu leży z drużyny pomarańczowej.
Chip terminal is almost ready.
Kto to? Z drużyny pomarańczowej. Sprawdzimy sobie.
The safe zone is collapsing.
Ojej, to jest chyba pomarańczowy kolor zawodnika. No to ciężko jest to
We can land here.
ogarnąć. Dobra. Co tu się dzieje?
Airdrop has been delivered.
Ojej, drużyna numer 8. Tutaj się dzieje na NAK. Gieras. Polish Legions. Nie trafiłem. Holinder. Co się dzieje?
Czyżbym teraz trafił? Co jest? Niemiło. NG. Niki. Dobra, mam Mikiego. Wybaczcie, coś się wydarzyło dziwnego. Cyk, cyk.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Co tu jest? PB. PB. Maher. Miki, Mysterio. Plan B. Dobrze tu. Oj. Padłeś, chłopie. Tu by był ogień krzyżowy i to silny. A jeszcze ósemeczka dobiega. Pięknie. Tutaj jeszcze Baudi. Nieosamotniony, chłopaki rozproszone na obu końcach. Gdzie jest drugi kumpel? Dwunastka.
Zombies incoming!
Co jest?
Enemy eliminated.
Tu jest, Boże. <laughs> Dobra. Mamy cię. Czy chłopaki cię widzą? Chyba nie. Plan B ucieka przed zombiakami. Przez płotek. Ale tutaj dobili chłopaka. A. Czyli będziesz szedł po tagi. Dobra. Zobaczymy, gdzie jest jakieś spięcie. Ojej, drużyna numer 6. Red Bull.
Engaging the enemies.
Jeju, Kuba. Red Bull cię dopadł. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Teammate has been killed.
O, do góry Artur, THX.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Babuszka tu pilnuje. Dobrze, chyba się leczył. Artur do góry, fajna pozycja. Lubo w kolejnym budynku. A Red Bull, dobrze chłopaki, bardzo rozstawieni. Ale ja nie wiem, nie reagują jakby na to, że on jest na tym dachu.
The revived flight will arrive in 1 minute.
A może o tym nie wiedzą? Nie wiem. Drużyna 13 jeszcze tutaj. NG, Tomek. Tomek ze snajperą.
O, chłopaki się tu chyba stuczą w końcu. Co robi Artur? Ja nie wiem, czy chłopaki oni wiedzą, czy nie. Drużyna numer 4 podąża w kierunku drużyny 23. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Adios. Kuzuri, perk. Oj, ja bym się odsunął od tego śmigłowca, żeby nie było. <laughs> Ale jest żarcie, jest.
Airdrop has been delivered.
Konsumują. Dobra, drużyna numer 23. Kawałek dalej. Coś mi tu nie gra. Ach, bo tu jest Mafros WG. Ło, on nic nie ma, on chyba teraz dopiero lądował pewnie. Bo tu chyba ktoś leciał. Ale ratuje się jak może. No czwórka tu obiega. Jest ogólnie po temacie już. Bo raczej będzie ciężko z tym stanem zdrowia. No. I przy tym obiegnięciu coś zrobić. Ale leci ekipa po tagi. Loki i Shadow. Shadow z Legionów, z Vendety Loki. Już tu widzą, operują chłopaków. Pokaż Loki z twojej perspektywy, bo siekasz tam snajperą.
Engaging the enemy!
O, mocno. Biegnie Patryk. Lokiemu na plechy wjechał. Loki. Prawie, prawie, ledwo, ledwo. WG dostał od Adiego. WG leży, Loki leży. Patryk obiegł z powrotem. Nieźle.
Dog tags and help them return.
Raptor do góry obity, Shadow obity. Ojej. Puh. No, powiem wam, akcja zacna.
I'm the new jump leader.
O, Red Bull.
Chip terminal is almost ready.
Będzie jakieś spięcie? Zareagujecie na ten pojazd? Tak. Zareagujecie na ten pojazd. To Jakey przyjechał. Jakey, sam jesteś, chłopie. Wow.
The safe zone is collapsing.
Nieźle.
I'm the new jump leader.
Ale to był zły traf, kurde. Ósemka. O, tu będzie starcie. Legiony Polska.
To będzie. Chłopaki tu zajęli pozycję.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Czy oni już wiedzą? Nie wiedzą. Chyba nie wiedzą. Babuszka już wie?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Jeszcze nie wie. Ale Misterio chyba już wie. Plan B już wie? Tak. Już się widzą. Oj. Tu będzie naprawdę nie tęgo.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Babuszka ledwo, ledwo. Jeden tak tu został. O kurczę.
Your teammate has been killed.
Będzie ciężko bez helikoptera.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Chyba że po rureczkach. Biegnie Adi, ucieka przed zonem. Ma kawałek. Perki Kuzuri też uciekają. O, zagęszcza nam się tutaj sytuacja. Tu dwa tagi. Chyba nie do zebrania. Legiony się zawinęły bardzo dobrze. Strzaiły zon w odpowiedniej chwili. Justynka PLS. O ach! Pauliś, dobita drużyna numer 6 chyba z tego co widzę. Chwileczkę. Numer 4. Wbija do góry. Legiony osaczyły. Adi zoperował. Misterio. Miki, Adiego, tak? Dobrze myślę? Nie zauważyłem do końca. Perk Kuzuri. Pozbierane tagi. Plan B szyje tutaj. Nie, plan B klęczy. Tu Psychozys. Patryk z boku. Plan B chyba zostanie dobity. Tak myślałem. Ale Gieras tutaj czeka. Gieras się wyleczył. Co? Co jest grane? Widzicie to co ja? What the fuck? <laughs> What the fuck? Gieras, co się stało? Wciągło cię pod ziemię? Ja cię w ogóle nie widziałem, stary. Tak byłeś splejsowany z tą skrzynką? Muszę to obejrzeć na nagraniu. O, Justynka, masz tu niemiło. Jesteś tu jedna. Miki już jest z tyłu. Czy on ciebie widzi, czy on kogoś innego? Misterio jest z przodu. Ale mają cię po prostu na krzyż. Typowo. Nie, Miki chyba nie do ciebie. Miki obserwuje górę. Tak. I pilnował tutaj. Justyna jest.
Chip terminal is almost ready.
Coś zajada. A, jakaś a, tutaj padł. Kolega z drużyny numer 8. O kurcze.
Down to the last 5 teams.
Czyli został kto z ósemki? Jedna osoba. Tu czwórka 24.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
24.
The revived flight will arrive in 1 minute.
White Boy, WG Ponury, Panini, Mati P. Jeśli się pomyliłem, sorry. Ostatnio na kolegę Flutex powiem Futex, za to przepraszam. To może brzmi zabawnie, ale to była głupia pomyłka. Po prostu jest tyle dziwnych ników, że uznałem, że Futex jest bardziej prawdopodobny. Ale nie myli się ten, kto nic nie robi. Kuzuri prawdopodobnie operuje tutaj. O, Arctic Exotic, czy to Patryk? Patryk, Arctic. A Exotic? Perku? Nie. A nie, jednak Patryk. Toż to jest Exotic? Ja już chyba nie wiem, co słyszę. WG. Mati. Pokażmy może to z innej perspektywy. Mati. Adios. Mati go już widzi. Miki.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Dobra.
Tak. Miki tutaj. Pablo Max. Przepraszam. Miałem chwilę usterkę techniczną. O, Patryk został sam, czyli tyle już z drużyny czwartej. Aha, dwójka doleci. Zapobiegawczo tu czeka, ale kogoś chyba widzi.
Chip terminal is almost ready.
A nie, Adios jeszcze jest. Dobrze, czyli dwójka dolatuje. Tutaj Miki sam. Miki 5 kili, nieźle. Miki chciał dropa, ale czy on coś tam wyczaił, czy...
The safe zone is collapsing.
Strefa. A, no tak, wyczaił. <laughs> Do tej jak się nie zdąży, to będzie grubo. I kogo wykończy strefa, panowie i panie? Oto jest pytanie. Poza strefą delikatnie Patryk. Połowa drużyny 24. Mocno drużyna 20, ale dobiegają. Dobiegnie. Ponury nic. Tu będzie grubo. Adi. White Boy. Adi czeka chyba z Tricksterem, nie tupta.
Leci ponury. Adi atak? No nie, stoi dalej, dobrze. Miki. White Boy. White Boy leży. Mikiego złapał dron, ucieka, ale dobrze, dobrze, dobrze. Piękna akcja, stary. Dobrze. Piękny ostrzał. WG, Mati tam operuje. Z odległości. White Boy leży. Ponury z Adim chyba będzie się mierzył? Nie. Dobrze, ale obok ma klatę trójkę. Ponury jak u ciebie z klatą?
Your teammate has been killed.
No dobrze u ciebie z klatą, jakby co to się cofnij po tamtą.
Only two teams left, getting close to victory.
Adi czeka, cały czas czeka. Perk czeka obok.
Chip terminal is almost ready.
Zostały dwie drużyny, Ponury z WG i Mati P. Jak to teraz będzie, ludzie? Jak to teraz będzie? Koń. Jeszcze chwileczkę. Jak to teraz będzie, ludzie? Jak to się zakończy? Ta dwójka w tym domku.
The safe zone is collapsing.
WG sprawdzają. Nie, nie tuptają. Dobrze stoją w miejscu. Oni nie do końca może wiedzą o tym budynku tutaj. Jeśli wcześniej nie natuptali. Nie wiem, czy on sprawdza, czy jest pewny. WG, granat, perk, rusz się lepiej. Uuu. Nie, nic mu się nie stanie. Nie, leży, nic mu się nie stało. <laughs> Pięknie. Vendetta, super. Piękna w ogóle, piękny finał, piękne starcie. Piękny mecz, dziękuję. Numer 1 za nami. Zaraz drugi. Pokażę Wam jeszcze tabelki. Super, piękny w ogóle widać poziom już w tych meczach, naprawdę. Jeśli chodzi o całą scenę polską, bo to były mieszane składy. I już zupełnie inaczej ta gra tutaj wygląda. Mi się wydaje, że o to tu chodzi właśnie. Żeby zawsze umieć grać samemu i zawsze umieć grać w drużynie. Gratulacje dla WG, ogromne. 11, 2, 5. Ponury pojechałeś. Super. Niezły wynik. Naprawdę. No na otwarcie taki mecz pierwszy to muszę Wam powiedzieć, że super. Lepiej sobie nie mogłem chyba wymarzyć. Tu macie wyniki. No dzięki, no i zaraz jedziemy kolejny mecz, ludzie. Powodzenia, dzięki bardzo.